Hejka, witam Was serdecznie na kanale Kamejka. Nawet nie czuję, jak rymuję, słuchajcie. Na samym wstępie chciałam Wam tutaj przypomnieć o subskrypcji kanału, bo będzie mi bardzo miło, jak zostaniemy kumpelami, kumplami i dołączycie do naszej społeczności tutaj, bo zbliżamy się do 1000, więc dokładnie wiecie, co robić. Przycisk subskrybuj na Was czeka. W dzisiejszym filmie mam dla Was taką nowinkę kosmetyczną, słuchajcie. Ostatnio Wam tam gdzieś tam napomknęłam, że szukam bronzera w kremie, że nigdzie nie mogę znaleźć, interesuje mnie ten z Nyxa, ale jest ciężko dostępny. No i że tak w sumie, no to jestem do tego tematu tak sceptycznie przez to nastawiona. I po tym filmie, który był właśnie i tam o tym opowiadałam, jedna z Was napisała do mnie na Instagramie, za co serdecznie dziękuję, że w Rossmannie pojawiła się szafa Ingrid, gdzie znajduje się właśnie kremowy bronzer. Więc to mnie bardzo zainteresowało i stwierdziłam, że przetestuję go. No i słuchajcie, okazało się, że jest to oczywiście marka Ingrid, natomiast jest to jakaś współpraca z Lexy. Ja powiem szczerze, że nie obserwuję, nie wiem dokładnie, jak to tam wygląda, jak te kosmetyki się tworzyły i tak dalej. Nie wiem też za bardzo, nie jestem na bieżąco, nie śledzę Lexy, kanału i tak dalej. Naprawdę nie wiem zbyt wiele na ten temat, więc tutaj mnie nie bijcie za to, ale mówię Wam, jak jest prosto z mostu. I słuchajcie, ostatnio też zauważyłam, że te marki kosmetyczne, właśnie Ingrid czy tam Revolution, wypuszczają częściej te kolekcje kosmetyczne z osobami, które są znane, z influencerami, aniżeli z osobami, które faktycznie siedzą w makijażu, gdzieś się tam tym mocno interesują i działają w tym temacie. Także jestem ciekawa tym bardziej, co z tego wynikło, z tej współpracy tym razem właśnie z Lexy. I zakupiłam bronzer kremowy, tak jak Wam wspominałam. Tam w kolekcji jeszcze były, co tam było? Jakiś na pewno kremowy róż w tubce, błyszczyk do ust, jeszcze jakieś takie rzeczy, ale ja tak naprawdę na szybko zgarnęłam to, co mnie interesował, ten bronzer. Na samym wstępie powiem, że te ceny są dosyć spore, zwłaszcza jak na Ingrid, jak na taką markę, bo ten bronzer chyba około 58 zł kosztował za 10 gramów, natomiast ja go kupiłam w promocji za 36 zł, więc tu aż tak bardzo to nie bolało, aczkolwiek uważam i tak, że cena jest dosyć wysoka. No ale kremowych rzeczy do konturu w takich drogeryjnych półkach, szafach brakuje, więc zobaczymy. Były dwa odcienie, ja wybrałam espresso i to, na co jeszcze Wam zwrócę uwagę, jeśli byście chciały sięgnąć po ten kosmetyk, to to, że musicie otwierać te pudełeczka, bo to nie jest w żadnym kartoniku, to po prostu leży dosłownie tak na półce, to nie ma żadnej folii, żadnej obwolutki, żadnego zapieczętowania, nic, po prostu nic. W środku też nie ma nic, więc jakby te produkty znamy realia drogerii Rossmann i wiemy, jak wyglądały, nie? Wszystkie były po prostu upaćkane. Mi udało się dorwać jedną sztukę taką nieruszoną, że tak powiem.
W kamerze ten kolor troszeczkę ciemniej wypada aniżeli na żywo, widzę. Tutaj na środku taka ta plamka to jest jakby produkcyjna, podczas produkcji nikt tutaj nie maział, natomiast to na górze to ja sobie troszeczkę już pozwoliłam ten produkt obmacać. <laughs> No, ale to co jest spoko, to tak, to opakowanie wydaje się być w porządku, takie, że dosyć solidne. Jest też w środeczku lusterko, więc jeśli komuś to może pomóc, no to spoko. Teraz przejdziemy do testu. Nie wiem, jak to w zasadzie nakładać. Mam tutaj gąbkę, którą wykonywałam makijaż. Oczywiście mam podkład, ale nie przypudrowany. Wzięłam też pędzelek, to jest taki z Glam Shopu, więc sprawdzę, czym to się będzie najlepiej nakładało. Jazda z tym paluszkiem, zacznę sobie tutaj miziać. Powiem Wam, że myślałam, że to będzie bardziej takie kremowe, a to jest takie dosyć tępe. Chociaż pod wpływem ciepła tutaj dłoni to widzę, że się troszeczkę jednak dopasowuje i ta konsystencja się robi taka bardziej przyjazna. Kolor wygląda w ten sposób. Wykończenie jest ładne, świetliste, jak to przystało właśnie na kremowy kontur, więc jestem bardzo ciekawa. I chyba zrobię w ten oto sposób, że spróbuję nałożyć to na gąbeczkę bezpośrednio i z tej gąbeczki na twarz. Ok, widzę, że coś wychodzi z tego. Trochę chyba nawet za wysoko sobie tutaj to nałożyłam. Kolor jest w porządku i fajnie się widzę, blenduje już na ten moment, mogę to powiedzieć, że jest to ok pod tym względem, że się bardzo łatwo rozprowadza, aczkolwiek konsystencja nie należy właśnie do zbyt przyjemnych, bo no raczej od kremowych produktów do konturowania spodziewamy się tego, że będzie to takie bardziej masełkowe. Mi się bardzo podoba efekt właśnie kremowego konturu, bo on jest taki delikatny, dziewczęcy, właśnie idealny na co dzień, wiecie, ale też można to oczywiście z takim konturem pudrowym łączyć, przez to ten efekt jest mocniejszy, jest bardziej wyrazisty, więc to też jest na pewno spoko opcja. Ja dzisiaj chyba zostanę w samym tym kremowym konturze. Sorki, jak światło się zmienia, mam tutaj dwie lampy i tak dalej, ale na zewnątrz raz świeci słońce, a raz zachodzi, także no może to być nieco utrudnieniem. Więc powiem Wam tak, jeśli chodzi o ten kolor, jest on trochę, teraz widzę pomarańczowy, ciepły, więc dla mnie ok, bo ja chciałam właśnie coś do ocieplania buzi, żeby mieć coś takiego, wiecie, co mi buźkę ociepli, a nie do końca wykonturuje. Jeśli nałożyłabym to oczywiście pędzlem, to byłoby to, wiecie, takie bardziej na tych miejscach, powiedzmy, gdzie powinno być, ale ja właśnie nie chcę tego jako taki typowy kontur, tylko jako takie ocieplenie. No wygląda to naprawdę ładnie, faktycznie tak miękko i ten kontur jest zupełnie inny, aniżeli przy użyciu bronzera takiego pudrowego. Mi się na ten moment podoba, jestem zadowolona i zaskoczona pozytywnie tym, że to właśnie się tak fajnie rozprowadza, bo jak nałożyłam tutaj na dłoń, wzięłam to pod palec, to pod palcem czułam taką konsystencję Takiego troszeczkę gumy, czegoś, co mogłoby się rolować, nie do końca, tak wiecie, fajnie utrzymywać i nakładać przede wszystkim. A tutaj ta aplikacja była przyjemna, muszę to powiedzieć, więc no, zapowiada się całkiem w porządku. Jak już tutaj nagrywam, to dokończę sobie z Wami ten makijaż, bo już naprawdę niewiele mi zostało. Teraz nakładam puder, jeden z moich ulubionych, czyli Wibo Fixing Powder. Kocham ten puder miłością wielką, ogromną. Kończę opakowanie, już nie wiem które. Bardzo go lubię za to, jaki on daje efekt, bo jest taki mega przyjemny, bardzo miałki, fajnie wygląda na twarzy, nie powoduje żadnego podkreślenia suchych skórek. Świetnie się naprawdę utrzymuje podkład z nim i to jest właśnie taki puder, który ma utrwalić troszeczkę makijaż, a nie zmatowić, więc polecanko jak coś, bo to jest tanie, a bardzo dobre. Róż mam taki standardowy, prasowany, to jest też Ingrid i też, słuchajcie, z jakiejś kolekcji Team X, także jak widzicie, kosmetyki jednak, no te firmy takie makijażowe gdzieś tam troszeczkę uderzają w tych influencerów i chcą z nimi współpracować, ale ten róż bardzo lubię, mega mi się podoba jego kolor i mi on przypomina trochę ten słynny róż z Diora, taki jest, jak widzicie, wow, mega żarówiasty, fuksjowy, mega pink, taki naprawdę dający po oczach, ale no na twarzy, na buźce wygląda super. No i mamy to skończone. Słuchajcie, na ten moment jestem, tak jak wspominałam, zadowolona. Zobaczę, jak to się będzie utrzymywało. Potestuję sobie ten produkt jeszcze oczywiście z takim zwykłym bronzerem, wiecie, żeby wzmocnić troszeczkę ten efekt, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Aczkolwiek powiem Wam, że nawet teraz do mojej karnacji to po prostu to samo w sobie jest wystarczające. Aplikacja mega ekspresowa, więc spoko. Jedyne co, to widzę, że to pudełko się szybko, łatwo tutaj otwiera, więc może być problem, jak gdzieś go tam wrzucicie, że się, wiecie, otworzy i no to jest jednak kremowe, więc może być niezła paciaja z tego. Więc dajcie też znać koniecznie w komentarzach, czy takie krótkie testy, pierwsze wrażenia raczej się Wam podobają, co myślicie o takiej formie, bo stwierdziłam, że może takie właśnie krótsze filmy będą Wam bardziej przypadać do gustu, aniżeli takie długie, bo oczywiście no wiadomo jak to jest, czas jest najcenniejszy, nie zawsze jest możliwość, żeby oglądać wszystko od deski do deski i tak dalej, z wszystkimi twórcami, których się lubi być na bieżąco. Także ja wychodzę do Was z taką propozycją i czekam na Wasz odzew w tej sprawie. Dzięki serdeczne za oglądanie, życzę Wam miłego dzionka, miłego wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. No i oczywiście standardowo widzimy się w następnym filmie. Pa!